Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski oświadczył, że jest zadowolony z tej rundy negocjacji, które odbywały się przez 2 dni w Genewie. I dlaczego jest zadowolony? Ponieważ te kwestie są oczywiście bardzo niewygodne. Historie związane z terytoriami, w szczególności z Zaporoską elektrownią jądrową, znów zostały pominięte. Tam nie ma żadnego konsensusu. I ta niewygodna sprawa, to znaczy ta presja, którą odczuwa Ukraina i sam Zełenski, i negocjatorzy oraz te wszystkie publikacje w The Economist dotyczące tego, że być może tam doszło do jakiegoś rozłamu. W zespole negocjacyjnym jest skrzydło Budanowa, jest też skrzydło jakichś ludzi Zełenskiego i jedni mówią, że się zgadzają, inni, że się nie zgadzają. Więc ta dyskusja teraz znowu zostaje zamknięta do następnej rundy negocjacji. I to jest dobra wiadomość dla Zełenskiego, bo nie będzie musiał teraz emocjonalnie tłumaczyć się. A dlaczego mamy komuś coś oddawać? To znaczy, to znowu jest odłożona sprawa. Teraz doszliśmy do krawędzi, a teraz od tej krawędzi znowu możemy się oddalić. Dlaczego więc to jest pozytywna historia? Dlaczego? Ponieważ według słów Zełenskiego jest postęp w kwestii wojskowej na negocjacjach w Genewie. I tutaj trzeba teraz wyraźnie zaznaczyć, że wcześniej mieliśmy takie kwestie jak sprawy humanitarne i polityczne, wymiana jeńców. I tam terytoria, Zaporoska elektrownia jądrowa i wszystko inne. Teraz mamy kwestie humanitarne, kwestie polityczne i wojskowe. Dziś w komentarzu dla BBC jeden z amerykańskich urzędników, który jest blisko tych amerykańskich grup negocjacyjnych, powiedział, że aspekt wojskowy jest ważny, ponieważ jeśli uda się na przykład osiągnąć jakiś konsensus lub przełom w części politycznej, to wtedy wojskowi będą musieli pracować po nocach, nie spać, żeby to wszystko nadrobić. Dlatego proces przebiega równolegle. To ważny element, którego nie należy lekceważyć. I właśnie Wołodymyr Zełenski wypowiedział się na temat tego elementu, że to niezwykle skuteczna historia w kwestiach wojskowych, ogromny postęp. Posłuchajmy.
Dzień dobry, szanowni państwo w Europie. Następnie, jeśli chodzi o merytoryczność rozmów, przede wszystkim, wiecie, są dwa kierunki: wojskowy i polityczny. Chcę tutaj powiedzieć, że wszystkie trzy strony w kwestii wojskowej były konstruktywne. Moim zdaniem z tego briefingu, który właśnie miałem, więcej szczegółów będzie po powrocie od mojej grupy, ale na razie to, co usłyszałem, to że zasadniczo wojskowi rozumieją, jak monitorować zawieszenie broni i zakończenie wojny, jeśli będzie wola polityczna. Oni zasadniczo tam prawie o wszystkim. Ustalono, że monitoring na pewno będzie prowadzony z udziałem strony amerykańskiej. Uważam, że to konstruktywny sygnał. Wszystkie pozostałe szczegóły, jak monitorować techniczne niuanse, to wszystko dla mnie. Generał Hnatow przedstawi szerszą wersję po powrocie. Jeśli chodzi o aspekt polityczny, to wszystkie wrażliwe kwestie, o których wiecie, Wschód, stacja i tak dalej. Wszystkie wrażliwe kwestie. Również po powrocie będzie przedstawiony szerszy raport. Widzimy, że są już pewne konkretne ustalenia, ale na razie stanowiska poszczególnych stron są nadal znacząco odmienne, ponieważ prowadzone do tej pory negocjacje były wyjątkowo trudne i wymagające.
Oto takie jest stanowisko. Ukraińska. Widzimy postępy w kwestiach wojskowych, natomiast politycznych nie widzimy. I ocena części politycznej. Cały fragment rozmowy Miedińskiego z rosyjskimi propagandystami, również dość krótki, ale teraz ważne jest, aby porównać. Słyszeliście głos Wołodymyra Zełenskiego, teraz zobaczycie Miedińskiego.
Negocjacje trwały 2 dni, bardzo długo, wczoraj, w różnych formatach i jeszcze dziś około 2 godzin. Były ciężkie, ale dobrze, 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 dobrze.
W porządku, rozumiem, proszę to dodać. Wynika to przede wszystkim z głębokiego przekonania Władimira Putina o tym, że może on skutecznie grać na zwłokę w tej trudnej sytuacji. Władimir Miediński pojawia się zazwyczaj w tych momentach, w których zachodzi pilna potrzeba włączenia się do merytorycznej dyskusji oraz nakreślenia zupełnie nowych kwestii, które nigdy wcześniej nie były poruszane. Właśnie dlatego cała ta część polityczna u nas wydaje się być niezwykle rozmyta. Kwestie humanitarne są w porządku, wojskowe również są w porządku, ale ta polityczna, która jest przecież najważniejsza, tak, ona pozostaje niezwykle rozmyta. I to jest właśnie powód, dla którego pojawia się ten konkretny pomysł. Oczywiście, żeby Zełenski spotkał się z Putinem i już nawet ktoś tam twierdzi, że Zełenski wydał polecenie zorganizowania takiego spotkania, przygotować potwierdzenie w Genewie. Nigdzie o tym nie widziałem, ale jeśli chodzi o pewność Putina, że można przeciągać czas i dlaczego można to zrobić, New York Times opublikował ciekawy materiał, że Putin jest gotów walczyć o pełną kontrolę nad obwodem donieckim jeszcze przez 2 lata. Tak, powołując się na zachodni wywiad. To wszystko, piszą dziennikarze, prezydent Putin uważa, że wygrywa. I w ostatnich dniach wojskowi wywiadowcy z kilku krajów zachodnich o tym poinformowali. Putin jest przekonany, że nawet jeśli do pełnej kontroli nad Donbasem potrzeba będzie od 18 miesięcy do 2 lat, każdy dzień walk i każda noc, gdy rosyjskie rakiety i drony ostrzeliwują infrastrukturę energetyczną oraz budynki mieszkalne, zapewniają jemu, Putinowi, większy wpływ.
I zupełnie równolegle do tego wszystkiego, o czym tutaj wspominamy, pojawia się nam jeszcze jedna niezwykle istotna historia, o której już przecież niejednokrotnie, nie wiem, być może nawet w moich licznych rozmowach z wami wspominałem, w rozmowach z ludźmi, którzy się na tym znają, tak, całymi doktorami nauk ekonomicznych, na przykład pan Lipszyc, który ma osobny wywiad na tym kanale YouTube. Obejrzyjcie go uważnie, gdzie poruszany jest temat tych niesamowitych umów gospodarczych na 12 bilionów, o których wspomniał też Wołodymyr Zełenski. I oto dziś znowu wydanie The Economist pisze o tym, że te właśnie jakieś niesamowite umowy Federacja Rosyjska zaproponowała Stanom Zjednoczonym i to może przynieść zarówno Putinowi, jak i Trumpowi pokojową Nagrodę Nobla. No, dla Trumpa to ważne, tak? A dla Putina nie wiem. Stany Zjednoczone i Federacja Rosyjska prawdopodobnie, pisze The Economist, już uzgodniły zniesienie sankcji wobec Rosji w zamian za umowę na 12 bilionów. To nigdy się nie wydarzy. Dlaczego to nigdy się nie wydarzy? Nawet nie chcę teraz zagłębiać się w szczegóły tego materiału. Jeśli chcecie, tam próbują na przykład policzyć nawet najbardziej optymistyczny scenariusz. No dobrze, załóżmy, weźmy tam 5 miliardów. To jest kontrakt z ExxonMobil, który próbują tam ponownie wprowadzić do Federacji Rosyjskiej. 5 miliardów, no 12 bilionów. Co dalej, co jeszcze? Najbardziej optymistyczna prognoza. Możliwe przepływy finansowe można oszacować na 340 miliardów rocznie. Znacznie mniej niż te wszystkie 12 miliardów. Ale skąd wzięła się ta liczba? No po prostu ktoś je gdzieś narysował ołówkiem. Dmytro, który jest tam super negocjatorem, to wszystko podaje. Komentatorzy tego artykułu poddają w wątpliwość, czy Rosja faktycznie może zapewnić taki poziom inwestycji w projekty, które mogą być zaproponowane i przedstawiane jako największa umowa w historii świata. Kwota 12 bilionów dolarów jest sześciokrotnie większa niż roczna produkcja gospodarcza Rosji. Dlatego jest to wyraźnie przesadzona historia. Specjalni przedstawiciele Dmitrijew i Witkow spotkali się 9 razy. To jest ważne w tej historii, ponieważ nazywają to planem Dmitrijewa. A te spotkania odbywały się od kwietnia zeszłego roku. Osoby blisko związane z rodziną Trumpa prowadziły negocjacje dotyczące nabycia udziałów w rosyjskich aktywach energetycznych. Ameryce również zaproponowano umowy dotyczące arktycznej ropy i gazu, kopalni metali ziem rzadkich, atomowego centrum przetwarzania danych oraz tunelu pod cieśniną Beringa. Ale mimo wszystko to wszystko to 340 miliardów, nie więcej. I teraz, czy naprawdę można znieść sankcje dla kwoty 340 miliardów? Ale te 340 miliardów, przyjaciele, są zamrożone i leżą w Belgii. Nie trzeba znosić żadnych sankcji, te pieniądze i tak nigdzie się nie ruszają. Toczy się o nie walka, żeby je przekazać Ukrainie.
O to właśnie chodzi w tej historii, czyli 340 miliardów. To nic w tej historii. Po sankcjach. 12 miliardów, no bilionów, przepraszam, no za 12 bilionów, wiecie, zamyśliłem się, bo myślę Trump, żeby znieść sankcje, ale ta liczba jest nierealistyczna. Dlatego cała ta historia z tym znoszeniem sankcji jest bardzo, bardzo daleka od prawdy. Ale wiecie, jak w tym dowcipie o kobietach lekkich obyczajów. Teraz już wiemy, ile to kosztuje, właściwie się określiliśmy i kto jest kim, już rozumiemy. Ale ewidentnie ta propozycja jest fantastyczna i nierealistyczna. Zełenski swoją drogą w swoim zespole zorganizował spotkania z Putinem w Genewie. Napisało o tym jedno z wydawnictw. Axios oraz jeszcze jedna runda rozmów pokojowych również może się odbyć w najbliższym czasie, o czym informują rosyjskie media, powołując się na Dmitrijewa. Jest potwierdzenie ze strony ukraińskiej, że następna runda negocjacji odbędzie się w najbliższym czasie. Tychy to potwierdził. Dlatego po prostu zaufajmy teraz prezydentowi Wołodymyrowi Zełenskiemu, że te negocjacje były w pełni normalne oraz udane. A minister Rustem Umerow dodatkowo powiedział, że panująca tam atmosfera była naprawdę bardzo dobra.